Cześć kochani, dzisiaj będzie zupełnie inny film. Powiem Wam, że wpadłam na ten pomysł, kiedy byłam u moich rodziców i odnalazłam moje stare zapiski, moje stare zdjęcia, więc jeżeli chcecie zobaczyć małą Karolinę, to musicie koniecznie ze mną zostać i oglądać. Mamy pierwsze zdjęcie, jak widzicie, byłam całkiem fajnym bobasem, miałam jasne włosy i przestraszone spojrzenie. Drugie zdjęcie już na plaży, czarno-białe, jak byłam dzieckiem, miałam w większości czarno-białe zdjęcia. Tu widzicie Karolina Blondasek, moje ulubione zdjęcie, bo tak szczerze się uśmiecham. Kolejne moja skrzywiona mina, ja nie wiem dlaczego, ale często właśnie się tak krzywiłam i jakieś takie zmarszczki mi się robiły. A tutaj już z siostrą bawimy się na plaży, zawsze się wygłupiałyśmy. Nie wiem, czy wasi tatusiowie budowali takie obozowiska na plaży, ale nasz tata zawsze tak robił i zawsze siedzieliśmy w naszym tajnym obozie. Tutaj moje ulubione zdjęcie w warkoczykach. Zawsze czekałam na ten moment, kiedy rozplączę warkoczyki, które mama mi zaplatała i będę mieć takie afroloki i lubiłam w nich chodzić kilka dni. A to zdjęcie zrobione przez mojego tatę. I tutaj moje zdjęcie na koniu, jeżeli macie wątpliwości, że jeździłam konno, to tutaj macie dowód na to, miałam 12 lat. No i teraz moje odkopane sekrety. Zobaczcie, co znalazłam w moich zapiskach. Pierwszy jest kalendarz szkolny z 92 roku. Wtedy byłam w drugiej klasie, czyli miałam 8 lat. No i tutaj Wam pokażę, co sobie zapisywałam w tym moim tajemnym kalendarzu. Ja wtedy byłam na etapie Barbie, bo wcześniej bawiłam się raczej Lego, bawiłam się samochodami, a później już miałam taki właśnie swój dziewczęcy okres. Widzicie zapisane włosy jasne, moje oczy są koloru niebieskiego, moja ulubiona barwa to niebieska i uwielbiam jeść jajko na twardo. Niesamowicie ważna informacja. Tu jakieś obrzydliwe bazgroły. No i tutaj ważne informacje, z kim spędzamy Boże Narodzenie, ferie zimowe, Wielkanoc. Wszystko oczywiście z babcią, z dziadkiem, ale dopisałam na dole, no i oczywiście z rodzicami, żeby się nie obrazili na wypadek, kiedy zajrzą do tego kalendarza. Kalendarz wygląda tak, można było zapisywać wszystkie swoje ważne wydarzenia, co się działo. No i widzicie przykład moich wydarzeń. 6 października nie poszłam na basen, bo byłam chora. 7 października byłam chora i nie poszłam do szkoły. 8 cały tydzień byłam chora. Bawiliśmy się cały tydzień ja z Wiktorem i z Kasią. Było fajnie, bo byliśmy na obiedzie u babci Basi. I takie różne, o, widzicie, przyjechał Wiktor przez szy. Robiłam straszne błędy ortograficzne, ale w drugiej klasie już sporo pisałam. I później, jak się oczytałam, przestałam robić <laughs> błędy. Ale tutaj takie fajne. Byłam chora i leżałam w łóżku i wszystko z błędami. Były imieniny babci. Co ja tu napisałam? Wyhaftowałam na materiale kwiatek. Nie pojechałam do babci, bo byłam chora. Mama i Kasia pojechały do babci. Ja zostałam z tatą. Później tam na górze 16 oglądałam kasetę wideo. O, to było ważne. Oglądanie kaset wideo, a nie YouTube'ów, tylko kasety wideo. O, oglądałam Syrenkę w telewizji 17 w sobotę. No i tutaj co było dalej, zobaczcie, czasami wpisywała się moja siostra. Ja na początku sama prowadziłam ten dziennik, ale kiedy moja siostra go znalazła, jak była starsza, to dopisywała mi tutaj różne rzeczy. I w nawiasie było napisane, że pisała to Kasia albo Karolina. O, były Kasi chrzciny źle napisane. O, to była moja ulubiona strona z toaletką. Bardzo lubiłam to czytać.
I widzicie, tutaj były takie małe opisy do tych zdjęć. Ja czytałam je po prostu w kółko, w kółko, w kółko czytałam ten kalendarz. Nie traktowałam tego jak kalendarz, tylko jako taką książkę do czytania bardziej. No tu strona ze sportem, Ken i Barbie oczywiście. Tego dnia Kasia miała urodziny. Ważna informacja, 28 była bajka Ćwirek. Było tak śmiesznie, bo babcia Jadzia podała do stołu najpierw kurczaka, a potem rosół. Pamiętam ten dzień, słuchajcie. Pamiętam, kiedy babcia źle podała obiad, bo rosół się dłużej gotował. No i tu wspaniała strona z długimi włosami. Marzyłam o takich i zapuszczałam i jak widzieliście na zdjęciach, miałam zawsze blond włosy. Tutaj było zdradzone, że trzeba zapleść sobie warkoczyki, żeby mieć właśnie takie loki jak ta Barbie. To domalowała później moja siostra. Miałyśmy taką fazę na czarodziejkę z Księżyca, więc ona właśnie to później malowała, jak była starsza. Znowu informacja o jakichś imieninach. Tu strona zimowa, uwielbiałam ją po prostu. Ten piesek, ten konik, Ken i Barbie w pięknych saniach i ja po prostu marzyłam, żeby mieć te wszystkie elementy. Niestety miałam tylko kilka mebelków i lalki, nie miałam ich jakoś strasznie dużo, ale marzyłam oczywiście o tym piesku i koniku. Tu znowu jakieś bazgroły, to już było malowane później. O, widzę tu jakąś piękną księżniczkę na następnej stronie. O, to jest strona ze Sylwestra i taka piękna suknia, strasznie mi się podobała, pamiętam to. Tu jakieś informacje o witaminach, jakaś randomowa marchewka. Jakaś strona o tańcu i tutaj były też quizy, ja rozwiązywałam te quizy i słuchajcie, pamiętam, że specjalnie rozwiązywałam quizy tak, żeby wyszły mi konkretne odpowiedzi. Nie chciałam przypadkowych odpowiedzi, tylko odpowiadałam tak, żeby wyszły mi konkretne odpowiedzi. Tu jak widać się nic nie działo, nie byłam ani chora, ani nie chodziłam na obiad do babci, ani nie chodziłam na basen. Znowu jakiś quiz o teatrze. To jest po prostu jakaś zagadka, jakaś wstrętna łapa, nie wiem co to jest. Tutaj jest ręka koleżanki trzęsąca się i moja zwykła, nie wiem o co chodziło. Tu trzeba było coś wkleić, ale ja tego nie wkleiłam. A tu jakaś toaletka, tu Barbie na plaży, przepiękna, opala się. Nie wiem dlaczego namalowałam tutaj Barbie ślubną, albo zrobiła to moja siostra, już teraz nie pamiętam. Znowu quiz i znowu widzicie ile razy to rozwiązywałam i jak była u mnie koleżanka, to też to rozwiązywała i po prostu to był nasz taki sposób, że każda w charakterystyczny sposób sobie to zaznacza. Uwaga, najważniejsze. Tutaj wypisywałam, kto jest moim najlepszym przyjacielem, najlepszą przyjaciółką, przedmiot, który najbardziej lubię, którego nie lubię, moja ulubiona piosenka Uśmiechaj się zawsze, nie pamiętam, ulubiony aktor Charlie Chaplin, pisany fonetycznie. Tu zmazywałam, kim chciałabym zostać. Raz chciałam być Alexis Colby, czyli jedną z aktorek w Dynastii, czyli Joan Collins. Chciałam być jak Alexis Colby, jak dorosnę, ale później zmazałam, że chcę być weterynarzem. Mój najlepszy stopień w szkole to szóstka przez U zwykłe. Najgorsze chwile w szkole to przerwy przez szy, pauzy. No i później było coś tam, już zakończenie roku, jakieś jeszcze znowu czarodziejki z Księżyca i koniec. Koniec książki Barbie. To się działo w 92 roku i później.
Kolejne są moje złote myśli. Słuchajcie, to już było 94 i 95 rok, czyli miałam tak chyba 10-11 lat, coś takiego, tak? Byłam w czwartej klasie. No i tutaj zobaczcie, co cudownego wymyśliłam. To był mój wymysł. To była syrena albo dziewczyna, bo obejrzałam oczywiście Ariel, no i tak sobie wymyśliłam, że ona się będzie zmieniała, że to będzie atrakcja moich złotych myśli, że to będzie wszystkich po prostu zachwycać, jak będą odpowiadać na moje pytania. Zobaczcie, jak to się w ogóle trzyma i przez tyle lat, od 94 roku ten zeszyt wytrzymał. No i wszystkie pytania możecie sobie przeczytać. Oczywiście niesamowicie ważne, jaki masz kolor oczu, włosów, ulubiony kolor i tak dalej, i tak dalej. I tutaj było wpisane, to był mój system sprawdzania, kto się wpisał. Świetny po prostu taki spis treści, czyli imię i nazwisko kolegi lub koleżanki. Tutaj zmieniałam jakieś pytania. Co ja tu pisałam? Wypisz imiona dziewczęce, które Ci się podobają, chłopięce, co przynosi Ci szczęście. Ja nie wiem, czy nadal macie złote myśli w szkołach, ale wtedy to było naprawdę hit i jak się brało złote myśli czyjeś do domu, to się wypełniało. O 21, czy lubisz Legię? To chyba dodałam po to, żeby kolegom z klasy się przypodobać. Słuchajcie, tutaj przewijam oczywiście wszystkie wpisy, zasłoniłam, żeby nie było widać nazwisk, ale fajnie sobie to wszystko poczytać. Oczywiście wszyscy pisali, że jestem super i w ogóle, że tak super się u mnie wpisywać. Były też wpisy mojej siostry. No i kto oryginalnie się wpisał, tym lepiej. Można było wpisywać się na kolorowo, malować coś i tak dalej. No i to są całe złote myśli. I teraz najważniejsza moja pierwsza książka, Przygody Łaciatka. Zobaczcie, na dole jest napisane, napisała Karolina Gołębiewska i przekreślone, to dawny pisarz. Kasia Gołębiewska się podpisała. <laughs> Przygody Łaciatka, czyli super psa. To jest całkowicie fikcyjna postać, którą wymyśliłam. I jak widzicie, pisałam w zeszycie w linię, ponieważ nienawidziłam zeszytów w kratkę i tak mam do dzisiaj. Najbardziej lubiłam zeszyty w linię. Nie wiem dlaczego, tak po prostu lubiłam na polskim sobie pisać. Czytamy książkę Przyjście na świat. Któregoś dnia u państwa Gołębiewskich pieskowi imieniem Chica urodził się piesek. Nazwano go Łaciatkiem, ponieważ miał łaty. I chciałabym zwrócić uwagę na przepiękne ilustracje, które są w tej książce. Oczywiście ilustrowała autorka i lektorka. Dalej, zobaczcie, jakie wstrętne koty z włosami na głowie. Mijały lata, Łaciatek wyrósł na mądrego pieska, lubił się bawić z Karolinką i Kasią, ale dwie kocice, które były bardzo podstępne, zwaliły kwiaty z pianina i udawały, że to Łaciatek zrobił bałagan, ale Karolina i Kasia zobaczyły, że to nieprawda. Tutaj wystawa psów. Któregoś dnia była wystawa psów, Łaciatek założył kokardę i wyczesał się, wygrał, krzyknęła Kasia i Karolina. Jak wrócili do domu, to Chica się ucieszyła, bardzo jej się spodobał medal. Jak tylko wyszła na podwórze przez uzwykłe, to zaczęła opowiadać swoim przyjaciółkom i tak dalej. Tu dalej coś z przeprowadzką. Nie, jechały na wakacje dziewczyny. Kasia jakiegoś plastusia chyba ładuje, a Karolina ma czarne włosy, nie wiem dlaczego, chyba wtedy marzyłam o czarnych włosach. No i rozpakowywaliśmy zabawki nad morzem, co była nieprawda, bo jak zawsze jeździliśmy nad morze, nie brałyśmy ze sobą zabawek.
Kolejny rozdział to jest ponton. Po rozpakowaniu poszli na plażę, wzięli też ponton. No i po prostu koniec rozdziału i rysunek po prostu mówi nam wszystko. A dalej widzimy dwa pieski, które niosą plecaki na własnych plecach i dziewczyny, które mają bardzo dużo torebek damskich, nie wiadomo czemu. I tu już było dalej, nie wiem, kiedy to było opisane, ale widzę tu po charakterze pisma, że to mógł być jeszcze kolejny rok i później dopisywałam po prostu kolejne rozdziały. I tutaj się pojawiła jakaś pieskowa dama Sandra, którą Łaciatek planował się ożenić. Ojejku, jakieś historie miłosne. No i tutaj już widzę, że było dalej, ponieważ już mi się zmienił charakter pisma. I później już jest zupełnie inny rysunek, tutaj już było coś z zasypianiem. Tu jest całe moje rodzeństwo, po prostu moje rodzeństwo cioteczne, zawsze we czwórkę się bawiliśmy na trzepaku, więc chodziło o to, że musieliśmy być na pewno tu razem. Aha, tutaj chyba ja wiszę, bardzo zaprzeczam prawom, <laughs> wszelkim prawom. Tu dziewczyny poszły na lody, jadły lody Megi i po chwili wracały do domu zajadając lody. W ogóle tak niesamowicie pasjonująca książka, że na pewno odniosłaby sukces. Tutaj coś z pieniążkami. Gdy wróciły do domu, mama zapytała, gdzie reszta. Dziewczynki przestraszyły się. Okazało się, że Karolina zapomniała zabrać ze sklepu resztę. No w ogóle niesamowicie powiało grozą. Tutaj zrobili jakąś dekorację na drzwi, która była po prostu przepiękna i było napisane cicha noc, nie wiadomo dlaczego. W środku pewnie lata. Napisali sobie cicha noc na drzwiach. Dalej był rozdział, którego moja siostra nienawidziła, ponieważ tu było, że Kaśka spała. Jak pisałam Kaśka, to moja siostra się denerwowała, że coś tu było o niej nie tak. I ona to wszystko skreśliła i jej się to <laughs> bardzo nie podobało. Ja specjalnie to napisałam, bo wiedziałam, że ona to zagląda. Ważna też jest numeracja stron. Zwróćcie uwagę, że ja tutaj numerowałam strony, żeby się nie zgubić oczywiście w tych rozdziałach, żeby było wiadomo, o co chodzi i gdzie znaleźć który rozdział. O, i tutaj właśnie mamy spis treści. Ja planowałam kiedyś to wydać oczywiście, żeby to normalnie sprzedawać gdzieś w księgarniach, żeby każdy mógł sobie kupić taką super książkę. A tu jakiś, nie wiem, pankowiec dziwny namalowany. Dajcie znać, czy kupilibyście taką książkę. Może kiedyś jeszcze wydam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie koniecznie znać, jak podobały Wam się moje wspomnienia z dzieciństwa. Ja miałam przy tym super zabawę, przy tym, że odkopałam moje stare zapiski i moje zdjęcia. Jeżeli podobał Wam się ten trochę inny film, to koniecznie zostawcie mi kciuka do góry. Widzimy się już niedługo. Pa, pa!
There, you're my one good habit. I'm ready to play. Together in the sun. What can I do? I guess it's the way I.